Cześć, dzień dobry. Mówi Dorota Freitag z kreatywnie.com. Dziś przychodzę do Ciebie z takim pomysłem na ostatnią chwilę na prezent na Dzień Nauczyciela. Jest to kubeczek, nietypowy kubeczek na ołówki albo długopisy, który może po prostu stać na nauczycielskim biurku. Od razu będzie przyjemniej. Zaczynam od przemalowania wnętrza tego kubeczka. To jest kubeczek drewniany i chciałabym przemalować wnętrze na kontrastowy kolor. Taki wybrałam tutaj Trendsetter Blue, to jest rodzaj granatu. Niepozornie wygląda w słoiczku na taki niebieski, ale po wyschnięciu ładnie ciemnieje i robi się ciekawy granat. Czyli dwukrotnie maluję wnętrze kubeczka na ciemno-niebieski kolor. Następnie również użyłam farb Fleur i to są farby mineralne i użyłam koloru zielonego i żółtego, malując mniej więcej taki pasek na dole, który będzie imitował ziemię. Rozciągnę za chwilę ten pasek do 1/3 wysokości, a góra to będzie niebo. I linia horyzontu powinna przebiegać mniej więcej w 1/3 wysokości kubka. Do tego zielonego koloru, który przy tym oświetleniu wydaje się dosyć intensywny, dodałam yellow ochre, to jest kolor żółty, taki zgaszony, który no właśnie imituje ziemię. A teraz za pomocą techniki tepowania, jak widzisz, czyli ja nie pocieram pędzlem ani stukam, nabrałam najpierw białego koloru i jadę tym razem z góry na dół, żeby te kolory się spotkały ze sobą, czyli niebo z ziemią. I do tej bieli dodałam niebieski. Tak naprawdę mógłby być to ten granat, którego przed chwilą używałam, mogą być dwa inne odcienie niebieskiego, jakie chcesz. I żeby one się przemieszały, z powrotem wzięłam zieleń i trochę wjechałam w kierunku nieba, żeby się te kolory ze sobą przemieszały. Czyli mamy ziemię, mamy niebo. To jest taka moja technika tworzenia tła, na którą ja prywatnie mówię, że to jest łączka. Bardzo się przydaje w momencie, kiedy nie masz <laughs> pomysłu na dekorację. Łączka zawsze wygląda super. Przepiękna foremka Primy z domkami i choinkami. Tu jest też taki kościółek. Ja wykorzystam domki. Został mi jeden domek odlany z gipsu polimerowego i do niego dorobię trzy inne z lekkiej masy modelarskiej. To jest masa taka bardzo miękka, silikonowa. Może być też glinka samoutwardzalna na powietrzu, cokolwiek mamy, co możemy albo odlać, albo to może być żywica, albo odcisnąć. No i tworzę na każdą ściankę jeden domek, no i jakąś jedną, dwie choineczki, tak żeby uzupełnić troszkę kompozycję. Poprzymierzałam sobie to wszystko na kubek, pasuje i domki zanim przykleję, przemaluję na taki fajny, ceglasty kolor. To jest rdzawy czerwony, również marki Fleur. Podczas malowania, żeby ta farba dobrze wciekała w te drobniejsze elementy odlewów czy wycisków, to używam odrobinę wody. No i maluję te domki na świeżo, ale po przyklejeniu pozostawię je do wyschnięcia. Domki maluję na ten rdzawy czerwony, choinki na zielony, ten, który miałam przed chwilą, także już nie dokładam więcej kolorów. Możesz użyć tutaj również farb akrylowych, kredowych, praktycznie takich, jakie masz. Byle byłyby chyba wodne, wygodniejsze, szybko schną. Po przemalowaniu przykleję wszystko za pomocą kleju hobby, ale najpierw po wyschnięciu te elementy sobie wybielę. Wybielanie polega na tym, żeby przeciągnąć jeszcze prawie suchym pędzlem z odrobiną białej farby, żeby wydobyć wszystkie detale. I tu jest właśnie ten domek odlany z gipsu, dlatego można bardzo dobrze zobaczyć te wszystkie detale. Te domki, które były z masy modelarskiej, nie są aż tak dokładne, ale zupełnie wystarczające. Także po wybieleniu zarówno choinek i domków przyklejam je za pomocą kleju hobby. To jest klej, który skleja różnego rodzaju powierzchnie. Mogą być to tekturowe, właśnie gipsowe, to wszystko się będzie trzymało dobrze tej drewnianej, pomalowanej powierzchni. I po 12 godzinach po zostawieniu tego na noc do wyschnięcia, jak ta pasta, masa lekka się utwardzi, wszystko jeszcze lakieruję matowym lakierem, który koresponduje odcieniem z farbami, które również są matowe. I praktycznie mój kubeczek powolutku jest gotowy. Do zrobienia praktycznie w ciągu 2 dni. Jakby tak naprawdę się spiąć, to myślę, że w ciągu jednego też by się dało, zwłaszcza jeśli się użyje gipsu. I po lakierowaniu pozostało mi tylko pięknie zapakować do środka długopisy i całość też jeszcze dekoracyjnie opakować. Również wnętrze tego kubeczka polakierowałam, żeby właśnie te długopisy, które będą wkładane, wyciągane, żeby go po prostu wewnątrz nie uszkodziły. Mam nadzieję, że pomysł na ostatnią chwilę Cię zainspiruje. Biegnij teraz koniecznie do siebie, sprawdź, jakie masz materiały. Być może jeszcze zdążysz zrobić coś na Dzień Nauczyciela albo dla siebie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Listę użytych produktów znajdziesz w opisie tego filmu. Pozdrawiam Cię serdecznie, kreatywnego dnia. Pa!